Będę robić dodatki dla LPS-ów czy coś i użyję tego pudełka, bo tam mam rzeczy.
Potrzebujemy wody plus światła.
Mam jeden worek,
Nic nie ma, przynajmniej nic nie widzę.
drugi worek nie wiem z czym i trzeci worek.
Okej,
Mogę stąd wyjąć, co mi się przyda.
może przydać. Nie zwróciłam uwagi, bo mamy jeszcze
Najpierw powiem, co tu jest. Tu jest dużo błyszczących dodatków itp.
Tylko jest płoty, nie mam
No chyba widać. Brokat. I inne dodatki, włóczki, jakieś dodatki inne.
Chyba, że
Tu też jest trochę takich błyszczących.
wrócimy. Na razie interesuje mnie to, jak zrobić narzędzia zmienić
Tu jest jeszcze narysowania i włóczki. A tu sama, nie wiem, takie owe coś.
spróbować sprawdzić, czy moja deska jest sucha.
I inne rzeczy.
Mamy odgłosy deszczu.
Do zrobienia czegokolwiek będzie potrzebny papier, nożyczki i jakiś klej, tylko mój cieknie.
Tusza! Udało mi się otworzyć puszkę otwieraczem.
Ja go próbowałam zakleić.
Teraz tak, mamy najgorszy... Jest jakaś.
Ogólnie mam nawet dużo rzeczy zrobionych samodzielnie, a niektóre mam zrobione.
Rysiek jest
Tu jest nawet dywan z wacików, nie wiem po co.
O nie, jego najwyższa sytuacja będzie pokonana. Dobra, weźmy tak w ten sposób zróbmy.
Łóżko z gąbki i twardego papieru, a tu mi się oczopił, zepsuł mi się, więc dam normalny.
Zobaczymy, czy teraz nie uda mi się pokonać jego poziomu. Mam większy.
Skrzynka, biurko i pudełko na deskę.
Oszukiwał. Znajdź jedno...
Tak.
Dlaczego mam słuchać swojej podświadomości? A, wyłącz, wyłącz. Dobra.
Muszę ogarnąć, co tu jest. W tym stronowym worku jest kolejny worek. A w kolejnym worku są, no, te dodatki. I jakaś włóczka, nie wiem co to. W worku stronowym jest włóczka, piórko. Tu jest piórko na włóczce oczywiście. Różne brokaty. Jakaś tam bransoletka. I takie, no, sznureczki.
Muszę odejść. Przepraszam, Gigi. O, jednocześnie dnia.
Przyczepka z moich starych butów.
Zobaczymy to w przyszłości. W jaki sposób uzyskać ulubiony numer tego gościa?
Takich gumowych. Jak na basen.
Tak, byłoby to strata, tak mi się wydaje, że tutaj nie tak mówi.
A tu... Ups.
Ciekawe, czy dopiero będzie numer 1 w chodzie do zegara.
A dobra, to są piórka chyba.
Mam! Mruczek numer zegara.
No racja, piórka białe.
Dobra, to już jest jakaś wskazówka.
Nie mam pojęcia, skąd mam te pióra.
Dobra,
Mam dodatki w małych torebeczkach, bo był taki duży zestaw z takimi woreczkami, gdzieś z 20, nie wiem.
prawda o rozmiar. Witaj. Tego czasu na brutalizację.
Takie frędzelki. Jeszcze więcej w małych woreczkach.
Jak zrobić, bo muszę na tłumaczeniu.
W większych woreczkach.
Zobaczę tego o tak.
Kolejne frędzelki. Kolejne w małych woreczkach.
To super private.
Dodatki, które można na sznurek dać.
Prawda. Prawda?
3 patyki. Miałam więcej, ale gdzieś zgubiłam.
Był balonem powrotem, tak ciężko private.
Więcej w małych woreczkach. Piórka.
To chyba było w moich woreczkach, ale otworzyło się, bo tym się oblepiało chyba jajka.
A, choinka za kilka godzin zasnęła. Zobaczmy, jak to...
Nie, ja tym po prostu oblepiałam jajka, ale
No, jak widać, nie zadziałało.
no, z małego do worka przełożone, bo używałam.
Może idziemy dalej, ja daję tutaj trzeciej kart. Weather balloon.
Nalepki.
Balon pogodowy. Dobra, czyli nic nie 18+, więc zamknijcie oczy.
Dodatki w dużych woreczkach. Kolejne nalepki.
Możemy pracy i tak pani Tokio.
Dodatek w małym woreczku.
Bierzemy, o co tutaj chodzi. To są w ogóle jakieś...
Kwiatuszki.
Jaki pani Tokio ma numer?
Nalepki serduszka, ale jest ich mało.
310. Okej, czyli mamy 8, 3, 1, 0.
Oj.
W takim razie teraz numer...
O nie.
Dzwoń do mnie, not me. Okej, zobaczmy, o co chodzi.
Kwiatuszki czy coś, kółeczka.
Tam spotkać się z wadzami.
I jeszcze, jeszcze dużo więcej w moich woreczkach.
Co?
No i też to wszystko takie małe dodatki, co były w worku, który był w worku strunowym.
Emerytowany pilota, który lubi...
Kiedy takiego
Teraz ten worek, taki szeleszczący mocno.
Lepiej
Tu jest metalowy czy jakiś tam.
A najlepiej na TikToka.
Idź mi. Taki metalowy czy coś, miękki paseczek taki. Pomieszane włóczki. No i znowu ten paseczek. Ma to z gumki na włosy. Włóczki, takie sznurki. Dużo włosów ze sklepiku. Oczywiście szkolnego, bo gdzie indziej coś takiego by było. Tylko mi się to jeszcze skręcało i do wywalenia to jest. Jakieś coś i parę różowych piórek. Czarna włóczka od owieczki czy coś. Chyba każda jest od owieczki. Worek z czymś. Zaraz zobaczę z czym. W worku była choinka z przedszkola, która miała pomponika, ale się odczepił. I aniołka z przedszkola. Niestety aniołek nam nie będzie potrzebny. Woreczek z dwoma rozbitymi jajeczkami. Jajeczka są takie, tu jest kurczaczek i piórka. Tu są zielone piórka, tam były żółte. I tu też jest kurczaczek. O takie kurczaczki, tu jest ładniusi z zielonego, a ten jest troszkę krzywy. I się skleił ze swoimi piórkami z żółtego jajeczka. Niestety również nam takie jajeczka potrzebne nie będą. Dwa kolorowe patyki. Jakiś twardy sznureczek.
Długie różowe piórko. Więcej białych piórek. Kolejne jajko, tylko tym razem jest pomarańczowe, jak dobrze mówię. I ma w środku żółte piórka. I oczywiście tam też jest kurczaczek. O taki o. Rameczka do odrysowywania kształtów. Długi balon. I jakoś coś. Długi balon nam nie będzie potrzebny, no chyba że nie wiem, co będziemy robić. I jeszcze taki sznureczek z kwiatuszkiem. No i kolejny worek, który był w tym worku, gdzie były te rzeczy z takimi dodatkami. Za chwilę wam dokładnie pokażę. To jest taki woreczek, który można dać, no nie wiem, jak to się nazywa. Są losowo dane przedmioty. Puste opakowanie po gwiazdkach. Więcej małych opakowań. Kółka, serduszka na kleju. Błyszczące, wypukłe. Kolejne wypukłe z klejem. Małe gwiazdki, większe gwiazdki, kółka, serduszka, takie zmierzone kółka i kwiatuszki. Motylki i gwiazdki. Takie oczywiście brokatowe jak tamte serduszka. Brokatowe kółeczka, o których nie miałam pojęcia, tak jak o tym. Wiecie, jakoś chyba to używałam. I brokatowe z klejem oczywiście te. I renifery czy coś. Bardzo zużyte kółeczka. Dwa kółka takie. No i dużo oddzielnych tak. No i taki pingwinek. I to tyle z rzeczy, które mam. Teraz sobie może to poukładam i za chwilę wracam. Dobra, nie chce mi się tego za mocno układać. Popatrzę sobie w mój telefonik. To jest od razu lepiej. Takie lustro takie. No, z tego mogę zrobić lusterko. Jeszcze miałam takich więcej, ale nie mam pojęcia gdzie.
To zrobimy lustro dla LPS-a, tylko lustro będzie małe. Albo nie wiem, bo... Dobra, postawię tu. Ucieka mi stamtąd. Cały czas spada. Muszę to zdjąć, żeby to postawić. Dobra, przytrzymałam to klejem. Teraz muszę się przyglądać. Znowu spadło. Dobra, to przetniemy na pół. Jakoś tak. Przecięte. Chyba wystarczy tyle. Jakieś kółko bym z tego wycięła, ale no nie wiem. Bo jest taka dziura. Dobra, takie lustro chyba wystarczy. I może nakleję się to. To jest takie nawet twarde. Albo takie. Chyba to. Dobra, otworzyłam. Tylko nie wiem, czemu otworzyłam od góry, a nie od dołu. Bo od dołu było otwieralne. Mega twarde. Chyba to widać. To boli nawet. Mogę przyczepić tu, tu, tu i tu. Ale jak będzie tak. To ja przyczepię. Tu jest. Jak to wygląda teraz? Chyba może być takie lusterko. Chociaż bardziej tu wygląda jak stół.
Strzelać szybko!
I potem z czegoś takiego można zrobić włosy dla lalki. Więc spróbuję sobie zrobić włosy lalki. Ja nie mam tego aż takiego krótkiego. Tak jak na całą głowę lalki to nie będzie. Dobra. Tylko najpierw muszę znaleźć lalkę, bo choć miałam gdzieś dwie łyse lalki, nie wiem czemu. Jedna miała zrobioną perukę, a druga dostała włosy z włóczki. Bo takie kiepskie. Mój bałagan kosz lalek. Znaczy to jest mój kosz lalek. To znajdę jakąś i wracam. Znalazłam tylko tą z peruką, bo reszta mają włosów. Ma takie włosy, tylko muszę ją w coś przywdziać, bo nago nie będzie. Bo jej zrobiłam takie włosy. Swój lala. No i no kiepskie troszkę. Więc tutaj jest je ściągnę, bo one są na klej. I są Zrobione z kleju Magika. Z tego kleju, na innego. Bo to jest z kleju Magika. Jeszcze to jest z włóczki. I nakładałam warstwa, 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 aż się mogło ściągnąć. Bo później spadło czy coś. No i dobra peruka jest. Za każdym założeniem z klejem jest większa warstwa peruki. No chyba, że obklejacie tylko tu na wokół. A na razie ją zostawię i próbuję zrobić z tego. To robienie włosów mega długo trwa, zrobiłam tyle. No niestety tylko. I już obcięłam tak, bo to będzie taka długość włosów. Nie wiem, czy zrobię jej gęste, czy nie, bo no za dużo tego nie mam. A może kiedyś dokupię. To będę miała więcej. I wtedy wam kiedyś tam pokażę.